Dziękujemy i Do zobaczenia.
Dzięki bardzo.
Dobry, witamy na oficjalnej konferencji. Dzień dobry, witamy na oficjalnej konferencji prasowej poprzedzającej mecz eliminacji Euro 2024 Polska, Wyspy Owcze Polska oczywiście. Dzisiaj z nami jest selekcjoner Michał Probierz oraz Matty Cash. Zaczniemy od pytań do Matiego. Możecie zadawać je bezpośrednio w języku angielskim. Welcome to the official press conference of Polish national team. Welcome to head coach Michał Probierz and Matty Cash.
Questions to Mati.
Hi Mati, Krzysztof Kulak, Fakt. I wanted to ask you about first impressions about Faroe Islands, because the video of you with this wind, yeah, next to the plane went viral, and yeah, it was, I think the conditions are quite tough.
Yeah, obviously, yeah, you could say they're tough, but I think we've prepared really well for this game. Obviously, we know it's going to be a tough game because full respects to them and credit to them, and they showed that in the first game at home. So, yeah, we've got a game plan. Obviously, yeah, we're going to try and stick to that and try and win the game.
Na pewno jesteśmy dobrze przygotowani do tego meczu. Oczywiście wiemy, że będzie to trudny mecz, co też pokazał pierwszy mecz w Warszawie, ale mamy plan na to spotkanie i postaramy się go odpowiednio zaprezentować.
Mati, have you experienced such conditions when you played, for example, in England sometimes?
No, I haven't actually. It's normally quite cold in England, to be fair, but not as windy. But no, it's a new challenge. We're really looking forward to it. And as I said then, the main objective for us is to go out and win. And obviously we respect the opponent. We've played them. We know it's going to be a tough game, but we've got to focus on us and not worry about anything else.
Pytanie było o warunki pogodowe. Mati powiedział, że oczywiście w Anglii też bywa tak zimno, ale nie jest tak wiecznie. Ale jesteśmy do tego przygotowani. Mamy oczywiście wielki respekt do naszego rywala, ale przyjechaliśmy tutaj na pewno po to, żeby wygrać.
So one more question to Mati. Mati, you've been in the national team for 2 years as your fourth coach of the national team. Are there any similarities between the coaches or definitely not?
No, I think every coach has got a different identity and a different style. And yeah, I think the first few days have been really good. The positivity around the group's amazing. The vibe around the group's really good, and hopefully we can transfer that onto the pitch. Obviously, we haven't had a lot of time to work, but there's a clear identity from the coach, and we've passed that on to the players really good. So yeah, it starts tomorrow night, and hopefully we can start with a positive start.
Pytanie było do Matiego. Jest 2 lata w reprezentacji, 14 meczów, czwarty trener. Czy każdy z tych trenerów czymś się różni? Mati powiedział, że oczywiście każdy trener ma swoją osobowość, z każdym się troszeczkę inaczej pracuje, ale już mieliśmy tutaj 3 dni wspólnych treningów, zdążyliśmy się poznać, atmosfera w drużynie jest bardzo dobra, czuć taką pozytywną wibrację wewnątrz zespołu, no i wszyscy liczymy, że to jutro się przełoży na boisko i uda nam się tutaj wygrać. Jeśli nie ma pytań do Matiego, proszę, Adrian.
It was important. Oh, sorry.
Important.
Hello, Mati. I have a question about the good and the weakness points of the Faroe Island team. Could you describe the team of the Faroe Islands? Thank you.
Yeah, I think firstly, they showed in the game that in the first game we played, they're a difficult team to break down. And obviously a game of football is very difficult to, you have to find a way to win the game. So, yeah, we've watched them, we've gone over bits of them, so we know that they can do that. But then again, I think we got to be aware that we're a really good side. We've got really good players that can make a difference at any time. So I think for us, our main focus is worrying about ourselves, but then obviously having the respect to the opponent. So, yeah, we'll see tomorrow night.
Pytanie do Matiego było, żeby wymienił dobre i złe strony drużyny Wyspowczych. Mati powiedział, że oczywiście w Warszawie wszyscy widzieliśmy, że jest to trudny rywal. Trudno było zdobyć pierwszą bramkę, no ale udało się to, wygraliśmy ten mecz. Oczywiście mamy bardzo dużo szacunku do tego rywala. Dzisiaj futbol się wyrównuje, trudno jest grać też z teoretycznie słabszymi zespołami, ale oczywiście my się skupiamy głównie na sobie, my wierzymy we własne umiejętności i na tym się głównie chcemy skupić przed jutrzejszym meczem.
Wojciech Górski, Interia. Mati, I want to ask you, we all know that you can play in different systems, but what is your natural favorite position on the field? Is there a right back, full back or a winger?
To be honest, I love the game that much that I'll play anywhere. I don't mind. I remember in my club in the last few games, not the last few games, we played Burnley. In the last 15 minutes, I played left back. So no, I like obviously playing on the right side, whether it's as a right back or a winger. I like attacking a lot. But then also when I play in a back four, I know that defensively I have to be really, really good as well. So yeah, I like attacking. I'd say that I can score and create goals. Try to. <laughs>
Pytanie do Matiego było o jego ulubioną pozycję na boisku, bo wiemy, że potrafi się ona zmieniać, głównie oczywiście w klubie. Mati odpowiedział, że dla niego w sumie pozycja nie jest najważniejsza, on po prostu kocha grać w piłkę i najważniejsze jest dla niego to, że on może grać. Nie ma znaczenia, czy on gra jako skrzydłowy, czy jako wahadłowy, czy jako boczny obrońca. Lubi grać po prawej stronie, a największą przyjemność mu sprawia strzelanie goli i asystowanie przy golach swoich kolegów. Jeśli nie ma więcej pytań do Matiego, to Mati, dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Przygotuj się do treningu.
<laughs> Finish, yeah?
Yeah, thank you.
Do selekcjonera. Proszę, Przemek Ofiara.
Dzień dobry, Przemek Ofiara, Super Expressu. Panie trenerze, ja mam pytanie, czy wierzy pan w liczby, klątwy i tak dalej, bo w XXI wieku żadnemu selekcjonerowi nie udało się wygrać meczu debiutanckiego. Ostatnim był Janusz Wójcik w roku 97. Jak pan do tego podchodzi?
No, udało się już w 97. Dzień dobry wszystkim. Akurat ja nie jestem przesądny w żaden sposób. Ja uważam, że przesądy są oznaką słabości i akurat wszystko, co robię, to przygotowuję zespół odpowiednio do spotkania i w taki sposób też podchodzimy tutaj do zespołu Wysp Owczych.
Dzień dobry, Filip Jastrzębski, Jedynka Polskie Radio. Panie selekcjonerze, co pan wpoił naszym piłkarzom przez te kilka dni pracy? No właściwie 1, 2 dni pracy, które mieliście.
Dla nas najważniejsze było kwestia regeneracji wszystkich zawodników, bo jak wiemy, większość zawodników grała bardzo dużo spotkań. W niedzielę jeszcze duża grupa zawodników grała, dlatego ten poniedziałek mogę tylko pogratulować zawodnikom, że wyszli wszyscy za trening, że nie szukali usprawiedliwień, wiedząc, że są zmęczeni, że udało nam się trochę popracować nad organizacją gry. Wczoraj mieliśmy dzień, że mogliśmy trochę oswoić się z piłką też i porozmawiać na tematy kwestii, w jaki sposób chcemy grać, ale tak naprawdę pierwszy trening, który mamy, to jest dzisiaj i dzisiaj tutaj też chcemy zaznajomić się z boiskiem, chcemy wiedzieć po prostu, jakie będzie to boisko i dla nas najistotniejsza jest kwestia nastawienia, bo przed meczem wielu już przegrało, jeszcze nikt nie wygrał i to jest moment taki, że tutaj nie ma co mówić o wietrze, nie ma co mówić o pogodzie, o deszczu, tylko po prostu trzeba wyjść na boisko, wiedzieć, co się chce i być skoncentrowanym od samego początku, narzucić swój styl grania. Wiemy, że Wyspy Owcze u siebie na pewno są groźne, znają tutaj te boisko, znają te warunki i też to, co sam trener, asystent w jednym z wywiadów, których teraz udzielił, mówił, że na pewno wie, że nie ma Roberta Lewandowskiego, to polski zespół będzie troszkę inny i na pewno to jest też dla nas, że jest to zupełnie inny zespół, ale też wierzę w to, że to będzie zespół, który będzie dążył do zwycięstwa, który zespół będzie od samego początku grał bardzo agresywnie.
Dzień dobry, panie trenerze, Adrian Menik, TVN24, tutaj na samej górze jestem. Chciałem zapytać o te nastawienie, o których pan mówił. Jakie w takim razie jest teraz nastawienie w drużynie, jeżeli chodzi o te trzy ostatnie mecze do końca, no i ten mecz jutrzejszy tutaj na Wyspach. No i przede wszystkim, czy żaden z piłkarzy nie po tych dwóch jednostkach treningowych odbytych w Warszawie nie nalega na urazy. Dziękuję bardzo.
No my nie myślimy o innych meczach, bo to nie ma znaczenia następne mecze, jak ten mecz nie będzie wygrany, dlatego wszystko, co mamy, wszystko, co chcemy postawić, jeżeli chodzi o kwestię organizacji gry, o kwestię wykorzystania słabszych momentów Wysp Owczych, to chcemy to jutro wdrożyć i dopiero później myśleć o następnych spotkaniach, dlatego ten meczem kluczem jest wygrywanie krok po kroku, a nie patrzenie, co będzie dalej. Jeżeli chodzi o zawodników, no to Do dzisiejszego treningu wszyscy biorą udział, ale czy któryś z zawodników nie będzie mógł, to dopiero ocenimy po, bo gdzieś tam jakieś drobne urazy są, ale na razie nikt nie zgłaszał, dlatego tym bardziej chwała naszym zawodnikom.
Dominik Wardzichowski, Sport.pl. Dzień dobry, panie trenerze. Panie trenerze, powiedział pan, że reprezentacja Polski musi w tym meczu narzucić swój styl gry. Jaka ma być reprezentacja Polski Michała Probierza w tym meczu z Wyspami Owczymi?
No to prawda, dużo można mówić w piłce, można opowiadać i historia później weryfikuje to wszystko 105 metrów na 68 i to jest tak, że na pewno chcemy grać w piłkę, chcemy za wszelką cenę spróbować też utrzymywać się przy tej piłce i to, co najważniejsze w piłce, zdobywać bramki i bronić dobrze. Zawsze się śmieję, bo jeden z byłych moich prezesów zawsze mówi, że najważniejsze w piłce jest bronić szczelnie, strzelać celnie i to jest, nie ma nic, nikt nie wymyślił jeszcze nic prostszego i to chcemy po prostu zrobić za wszelką cenę.
I chciałem pana jeszcze zapytać o emocje, jakie panu towarzyszą przed debiutem w roli selekcjonera. Czy to jest dla pana szczególny mecz, czy już to doświadczenie, które pan ma trenerskie, pozwoli bardzo spokojnie podejść do tego spotkania?
Na razie śpię spokojnie, no nigdy nie wiem, co będzie, bo to jest różnie, nie da się powiedzieć, bo jeszcze nie byłem przed takim faktem. Jest to na pewno dla mnie ważne spotkanie i to jest też taki moment, że jak się patrzy, to w życiu są różne chwile, dlatego tak przy okazji też mam nadzieję, że profesor Filipiak wyjdzie z tego spotkania, które toczy teraz z życiem pozytywnie. Trzymam za niego mocno kciuki. Też zawsze mnie wspierał w trudnych momentach, mimo różnych, jakie miałem, dlatego te emocje są bardziej w takich relacjach ludzkich, a piłka to jest przygotowanie odpowiednie do meczu i później już trener ma tylko trzy możliwości zmiany. Pierwsze to w ciągu meczu, drugie w przerwie i zmiany w trakcie drugiej połowy, a po meczu już można tylko opowiadać i <laughs> tak jak mój ulubiony ostatnio sport, golf, to jest ulubione słowo jakby. No jakbym trafił dobrze, to by było. No i to jest tak samo w piłce, dlatego chcemy zrobić wszystko, żeby wykorzystać maksymalnie w 100% to nasze zaangażowanie, nasze przygotowanie do tego spotkania i wierzę w tych zawodników, bo widzę, że naprawdę mają wielki potencjał, aby go przenieśli i to jest mój teraz taki cel tych najbliższych dni, żeby po prostu wpoić im chęć zwycięstwa, żeby wpoić im to, że od pierwszej minuty musimy po prostu być agresywni i to przełożyć na boisko.
Dzień dobry, panie trenerze, Przemek Langier, Gol.pl. Ja chciałbym swoim pytaniem nawiązać troszkę do wypowiedzi trenera Wysp Owczych z wcześniejszej konferencji, który powiedział, że przewagą Polski na pewno jest to, że ma nowego trenera, więc nowy trener może wystawić nawet i nową całkowicie jedenastkę. Trudno analizować poprzednie mecze, bo właściwie nie wiadomo, co z nich wyniknie, bo przychodzi nowy trener z nową myślą. Czy pan się zgadza, że to jest faktycznie duża przewaga reprezentacji Polski? I od razu spytam o tą jedenastkę. Spodziewam się, że pan nie wystawi całkiem nowej jedenastki w porównaniu z poprzednim meczem, natomiast ile zmian, czy dużo zmian, może konkretnie właśnie ile jest pan w stanie powiedzieć? I jeszcze od razu dodatkowe pytanie, bo akurat jestem na Wyspach Owczych od
To może najpierw jedno odpowiem, jak mogę.
Jeżeli chodzi o to, co trener <laughs> powiedział, no to jakby tak było, to by co tydzień kontrakty podpisywało się na tydzień. I jak następny wygra się, to następny mecz. No to jest, no jednak długofalowa praca jest zdecydowanie łatwiejsza i ułatwia to, bo poznaje się zawodników, można tych zawodników też wiedzieć, na co i co, jak liczyć. Ale tutaj, jak też rozumiem, to jest też taka gra trochę psychologiczna i takie spuszczenie presji na przeciwnika, dlatego rozumiem to, a wystawienie jedenastki, no to mamy tylu zawodników i na pewno jest grupa zawodników, która na pewno się nie zmieni i grupa zawodników, która tworzy trzon tego zespołu i ten trzon, zdaję sobie sprawę, musi wprowadzić do nowe standardy, które od samego początku będą obowiązywały, wprowadzić tych nowych zawodników, wprowadzić do tego, żeby oni grali i żeby od samego początku nie było żaden obaw, że ktoś nie chce piłki, tylko żeby wszyscy po prostu dążyli do tego, nawet jak popełnią błąd, to trudno, ale ktoś go naprawi następny.
Ciekawi mnie jeszcze kwestia stałych fragmentów gry, bo akurat czytałem przed konferencją, że były trenowane na treningu. Nie miałem szans zweryfikować, bo jestem tutaj. Natomiast czy można się spodziewać stałych fragmentów gry granych raczej krótko, ze względu na to, jaki tutaj panuje wiatr? Ja mam wyobrażenie, że piłka będzie stawać w powietrzu lub nawet się cofać, jeżeli faktycznie wiatr zawieje. Jak będą wyglądać te stałe fragmenty gry jutro?
No raczej wiatr nie będzie wiał już wieczorem. To już jest takie, jak patrzyliśmy nawet na mecze, to te wieczorne mecze nie jest tak, że ta piłka płata tu figle. Stałe fragmenty gry też nie, my nie mieliśmy możliwości, kwestia tylko wytłumaczenia organizacji gry, którą chcemy wprowadzić i nie mieliśmy za dużo czasu na to, bo zawodnicy jednak to, co powiedziałem, byli po tych meczach i nie mogliśmy tylu elementów wprowadzić, ale wywiad widać dobrze działa, bo rzeczywiście robiliśmy wczoraj stałe fragmenty gry.
Marek Ignaszewicz, TVP Info. Panie trenerze, na pewno ma pan bardzo dobrze przeanalizowany pierwszy mecz z Wyspami Owczymi. Powiedział pan, że będziemy tutaj starali się jak najdłużej utrzymywać przy piłce. Być może Wyspy Owcze nam to ułatwią, będą chciały oddać piłkę reprezentacji Polski i grać mniej więcej w ten sam sposób jak na Stadionie Narodowym. Czy my będziemy w stanie tutaj czymś ich zaskoczyć w ataku pozycyjnym, żeby nie wyglądało to tak źle, jak to wyglądało w pierwszym meczu?
No to jest, jeżeli chodzi o kwestię samego ustawienia, to jak mecze wcześniejsze pokazują, Wyspy Owcze u siebie tak nie grają. Szukają też momentu pressingu, podchodzą agresywnie, starają się odebrać piłkę na połowie przeciwnika, także na pewno to też będą starały się robić, ale my wierzę w to, że poprzez to, jak chcemy przygotować zawodników i jaki personalny skład ustawimy, to ci zawodnicy rozegrają dobrze to spotkanie i te elementy, które musimy wykorzystać, grę 1 na 1, plus formy wykorzystania też tego boiska, które jest bardzo szybkie, to wierzę w to, że to wprowadzimy i to się przełoży na wynik spotkania.
Jacek Kurowski, jeszcze raz, panie trenerze, TVP Sport. Chciałem pana zapytać o dwie rzeczy trochę ze sobą powiązane. Brak Roberta Lewandowskiego. Trener Wysp Owczych twierdził, że Polska będzie grała bez lidera. Takiego słowa, takiego sformułowania użył. Jak pana zdaniem to może wpłynąć na reprezentację Polski, brak Roberta Lewandowskiego? Czego pan się spodziewa po swoich zawodnikach? To moje pierwsze pytanie.
No wierzę w to, że wytrzymamy presję. Na pewno brak Roberta jest nieukrywalny, bo to jest zawodnik, który po pierwsze zdobył dwie bramki z Wyspami Owczymi, po drugie ciągle był liderem tego zespołu i taka jest piłka, trzeba sobie radzić. No, wiemy, że różne są sytuacje, mało było takich sytuacji, że reprezentacja grała bez Roberta i też to będzie dla nas taka odpowiedź, jak to się zmienia i w jaki sposób musimy do tego ustawić. Będziemy mądrzejsi po kilku minutach spotkania.
A druga rzecz dotycząca składu, naturalnie mając świadomość, że żadnych szczegółów pan nie poda, to zapytam dość ogólnie. Czy pan nas jutro składem zaskoczy?
Pytanie, co to jest zaskoczyć kogoś składem, bo to no, w 12 nie zagramy. No, dzisiaj gierkę będziemy robili bardziej 11 w polu, bo jest nas więcej trochę zawodników, to tak, ale tak raczej zaskoczenia nie będzie, bo z tej grupy zawodników, którzy są, to wszyscy zasługują na to. Wiemy też to, co powiedziałem wcześniej na konferencji, że jednemu czy drugiemu zawodnikowi też musimy pomóc w tym, żeby oni wskoczyli w klubowym i grali regularnie, tak jak Kuba Kamiński i Jakub Kiwior to są zawodnicy, którzy potrzebują tego, żeby po prostu ich trochę odbudować i też się zastanowimy, bo dzisiaj jeszcze mamy trening i tak to, co powiedziałem wcześniej, że naprawdę to jest pierwszy trening, gdzie będziemy mieli grę jakąś, gdzie w tej grze zobaczymy, jak ci zawodnicy się zachowują, ale też proporcje będą inne, bo będziemy mieli skróconą grę i będziemy grali 12 na 12.
Mówiąc o zaskoczeniu, mam na myśli pojawienie się na przykład debiutanta w wyjściowej jedenastce.
No jest taka szansa.
Kuba Pobożniak, TVP Sport. Panie trenerze, może tak pół żartem. Kiedyś na konferencjach prasowych był Staudinger, teraz była okazja, żeby trochę literatury o Wyspach Owczych poczytać.
No akurat miałem taką okazję, bo gdzieś tam uważam, że praca to jest jedno, ale też człowiek musi trochę od tego odejść i akurat fajną książkę czytam 81 do 1 o Wyspach Owczych i rzeczywiście jest to ciekawy kraj, dlatego też tym bardziej przestrzegamy zawodników, mówimy im, że to jest dumny kraj, który chce reprezentować swój naród i musimy być bardzo czujni, wiemy, że są bardzo agresywni zawsze tutaj i to musimy przeciwstawić i tak jak tam się okazało, że przyjechał zespół siatkarski na mecz piłki ręcznej, to tutaj akurat przyjechał zespół piłkarski i po meczu mam nadzieję, że będą mieli do nas duży szacunek i że pokażemy po prostu dobrą piłkę tutaj na stadionie.
Szymon Janczyk, Weszło.com. Panie trenerze, miejscowi zwracają uwagę, że bardzo trudne są szczególnie te ostatnie mecze na Wyspach Owczych. Czy pan, analizując to, też dostrzegł to, że rywalom ciężej gra się tutaj jesienią?
No to prawda, zawsze są takie spotkania, bo to jednak mimo wszystko ta aura jest, ale to, co powiedziałem, że ta aura jest od samego początku, od przyjazdu już wiedzieliśmy, że tak jest i to nie jest żadne usprawiedliwienie i też humorystycznie jest jeden z kabaretów, najgorszy jest wiatr, no i to można sobie tak wdrażać i na to patrzeć, ale to nie zwracajmy na to uwagę. Dla obydwu zespołów są takie same warunki i chcemy od samego początku przystosować się do nich dobrze.
Dzień dobry, panie trenerze, Krzysztof Pulak, Fakt. Ja mam takie pytanie. Na pewno miał pan już na początku zgrupowania pewien plan na mecz z Wyspami Owczymi. Jestem ciekawy, czy po tych dwóch dniach treningów ten plan gdzieś w pana głowie się zmienił. Czy to, co pan zobaczył podczas treningów, spowodowało, że ta myśl, no po prostu, czy te plany się zmieniły?
No to jest to, co mówiłem wcześniej, no, że nie mieliśmy żadnej gry. No to mieliśmy zajęcia indywidualne, bo byliśmy podzieleni na kilka grup. Zawodnicy, którzy grali w piątek i w sobotę, mieli inne zajęcia, zawodnicy w niedzielę mieli inne, łączyliśmy to w grupy i to nie mogłem tego zmienić, tego planu, który ci zawodnicy, którzy są powołani, żeby był, ze względu na to, że nie mieliśmy żadnych okoliczności takich do zmiany samej po prostu nawet gry krótszej.
Wojciech Górski, Interia. Trenerze, chciałem zapytać o okoliczności tego lotu do tutaj na Wyspy Owcze, no bo wiadomo, że warunki były trudne. Jeden późniejszych samolotów do Wysp Owczych z kibicami został zawrócony. Wam się udało dolecieć, polecieliście trochę wcześniej, zmieniliście plan. Chciałem zapytać, czy to był jakiś temat w reprezentacji wcześniej wśród piłkarzy, wśród sztabu i jak ten lot ostatecznie przebiegł?
Byliśmy przygotowani na to, w jaki sposób ten lot się potoczy i trzeba pochwalić tutaj załogę, która prowadziła, że bez problemów, mimo rzeczywiście, że wiało, widać było, że jest bardzo mocny wiatr boczny i z jednej czy z drugiej strony gdzieś tam chwiało, ale załoga wylądowała bardzo dobrze i tutaj nie było żadnych tematów. Gorzej było z wyjściem, bo rzeczywiście w pewnym momencie wiało i było bardzo zimno, ale tak nie było większych problemów.
Chyba wyczerpaliśmy tematy. Any questions from home journalist? I can't see any, I think. Please. You understood everything, yeah? <laughs> All clear, okay.
To się pani napracowała.
Sabina, kanst tú fortelja teimum at teir møta her í morgin?
Kochani, odbiór akredytacji o godzinie 16, wejście I.
Brúka inngongd I.
Tak, gdzie jest napis media.
Frá klokkan 4.
Od godziny 4. Jutro. Tak.
Okay.
Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. I zapraszamy na trening o 18. Kwadrans otwarty.